Kochani mieszkańcy Pieszyc, szczególnie tej dolnej części miasta, bo w tej części się znajdujemy. Pieszyce w tym momencie aktualizują swoją strategię rozwoju. Strategię ponadlokalną, bo taką postanowiliśmy kilka lat temu stworzyć. Strategię rozwoju ziemi dzierżoniowskiej i na tle ziemi dzierżoniowskiej miasta Pieszyce. Dużo z tej strategii już zrealizowaliśmy. Za mną długo wyczekiwana ulica Świdnicka z oświetleniem, z chodnikiem. Zrobiliśmy również na dole ulicę Dolną, ulicę Stawową, ulicę Rolną. Kończymy za chwilę Nadbrzeżną i Skowronkową, ulicę Okrzei, ale wiem, że jeszcze bardzo wiele rzeczy przed nami, zarówno w tej twardej infrastrukturze, w infrastrukturze sportowej. Chcemy za chwilę również wybudować boisko przy szkole niepublicznej. To małe boisko zostało przez nas zmodernizowane, ale zwracam się do Was z wielką prośbą o to, abyście mówili nam również w tych komentarzach o tym, czego oczekujecie w mieście, co chcielibyście, żeby jeszcze powstało. My oczywiście mamy wiedzę na temat tego, że niezbędna jest do zmodernizowania ulica Stara, o którą prosicie, że część ulicy Okrzei to również jest ważna dla Was ulica. Natomiast chcielibyśmy jednak usłyszeć, co jeszcze Waszym zdaniem powinno w mieście się zmienić, bo ta strategia, którą przygotowujemy, to jest taki drogowskaz i taki plan rozwoju miasta na kolejne 10 lat, czyli nie tylko dla tej kadencji, ale też dla przyszłych zarządzających miastem, więc to bardzo ważne. Podzielcie się z nami tymi informacjami, a my będziemy je zawierać w strategii i nie zapominajcie o tym, co już zrobiliśmy w mieście, na Dolnych Pieszycach, w tej części miasta, bo tych inwestycji jest naprawdę bardzo wiele. Trzeba sobie je przypomnieć. Inwestycje zarówno w wodociągi, w kanalizację, których niekoniecznie widać bezpośrednio i gołym okiem. Mnóstwo dróg zmodernizowanych, mnóstwo przestrzeni. Za chwilę również będziemy upiększać miasto, bo myślę, że mogę już powiedzieć, że pozyskaliśmy środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i będziemy zagospodarowywać takie skwery jak tutaj ten przede mną. Będziemy je obsadzać piękną i różnorodną i kolorową zielenią i prosić później Was o to, żebyśmy wspólnie o to dobro dbali. Zachęcam Was bardzo do tego. Można to zrobić oczywiście w komentarzach, można to zrobić w informacjach i w przekazie osobistym, bo takie informacje również do mnie wysyłacie. Można to zrobić poprzez oficjalne portale facebookowe miasta, ale też stronę internetową, ale również adresy mailowe, które macie i które są ogólnodostępne. Korzystajcie z tej możliwości i dzielcie się z nami tymi swoimi pomysłami. Bardzo Wam już dzisiaj za to dziękuję.